Siemano widzowie, ja dzisiaj jestem, po prostu nagrywam, czekam na kolegę, bo jedziemy na bułę skakać. Także ostatnio skakaliśmy na filmiku i tam na K V, gdzie są rampy, tylko tam, gdzie są te garaże, bo jestem chory, w sumie drugi raz to mówię, a nie. Dobra, nieważne. Tutaj stoi już moja hulaja. Lecimy sobie skakać znowu dzisiaj. Nie ma co robić. Teraz jest ciepło. Całe odkryte niebo jest. Coś się cieszę. Blok. Nie pokażę tego oczywiście. Bo to jest teren prywatny, więc nie powinienem nagrywać bloku. Tego ani nic ogólnie. No ale nie ma po prostu co robić i tyle. Hello. Nie ma co robić. Ja kończę.